Medyk. Dobra. No dać medyka. No, Joaquin.
Trochę tego jest.
Ty widziałeś to, Hornet?
E, tak.
Wiem, jak to wyglądało.
<laughs> Źle się zaczyna.
Ogólnie to on zabił, a ja... A, a dobra, to odklejona była. Zabiła Germanka przez światła, więc coś zrobiłem.
Co ty pier... człowieku?
Nie, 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 to nie jest weteran jak coś. Joaquin jest podejrzany. Ale mniejsza, no. Joaquin zabił, no.
No zabiłem.
Czy my chcemy go teraz wyrzucić?
Nie.
Jeszcze można skipnąć. Okej. Gdzie jest Hornet? Potrzebuję go do misji.
Hello there.
Joaquin z fioletowym.
Nope. Yes! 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 No! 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 Fuck! Shit!
Ciała jest Gawika i Pritsa obok siebie, znowu koło elektrykala.
A te ciała są obok siebie? Czy w sensie w labie, czy przy labie?
Tak, na wejściu do, do, te, do naprawienia.
Jak się włączył reaktor, tam były trzy osoby, więc prawdopodobnie ta jedna osoba ten zaczekała.
A wiesz, kto tam był?
No nie, no nie jestem spajem. Mamy teraz Fantoma, Huntera, Huntera jak w wykonaniu Germanka albo Chipska, nie wiem którego.
Ale Dlaczego wy nie przyjmujecie do wiadomości, że on może mieć na przykład neutrala?
Ale Ja mogę to przyjąć, tylko wiem, że pozbyliśmy się kogoś albo po prostu mamy Huntera, więc tylko chcę to poinformować, jakby ktoś go nie widział.
Mhm.
Możemy skipnąć.
No Najprostsze rozwiązania są najprostsze. Dobra, jest pułapka zastawiona. Teraz trzeba się schować w specimenie. Najlepiej. Z zelkiem mi tepnęło. Chowam się.
Okej.
Chyba nie przypadek, że Umatej umiera.
Ja wchodzę do elektryka, wchodzę i nagle ciało pada. Nie wiadomo skąd.
Może super.
Możliwe, że super, ale to dziwne.
Venqu jest dosyć dziwny z tym swoim zachowaniem, że ja mogę być impostorem. Kryhaaak, jak Kryhaaak zawsze dużo wie.
You got me.
Więc chyba nie jest.
Eee, Kryhaka mogę sklirować.
Chyba- Joaking jest raczej dobry.
Nie,
Żelek jest zły.
Czemu ja jestem zły?
Joaking jest y, superem, a Zelek jest innym impostorem.
Elixon jest prawdopodobnie błaznem, e, Żelek jest albo błaznem, albo impostorem, a Joa jest na pewno.
Tylko Wenek, te twoje a, informacje są totalnie losowe.
Nie, bo Kryhaaak to potwierdza.
Joaking ma supera, a Zelek ma impostora.
Kryhaaak, y, to jest to, co ja myślę?
Mhm.
Nie wiem, nie oskarżę, Wenek daje na niego.
A kogo, Wenka dajesz?
No.
Ja powiem tak, Venqu mi nie pasuje.
<laughs> Nie
Dla informacji, y, ja na sto procent nie jestem y, s- y, superem.
Ja nie
Ej, ciężka sprawa.
Oh shit, not good.
Ej, wy serio?
Proszę odstrzelić Żelka jako blackmailera.
Ktoś z nich jest jesterem, tak jak mówię. Dobra, czyli Żelek jest yy, ten, Elixon jest błaznem, to Joa jest tym superem.
Joaking mówił, że zabił impostora.
Nie, Joaking nie ma impostora akurat. On ma neutrala jakiegoś, ale właśnie nie pasowało mi jedna rzecz.
Co ci nie pasowało?
Bo teraz Fireguy mi coś oskarża, nie wiem, o co chodzi.
Fireguy bardziej ci po prostu nie potwierdza, mam wrażenie.
No właśnie.
Ty, ale on powiedział, że ja zamknąłem mu drzwi.
Tak, w takiej sytuacji jesteś ze mną, że jesteśmy w jednym pomieszczeniu, mianowicie w Weaponsach. Drzwi się zamknęły, a jak skończyłem akurat pewnego taska robić, zauważyłem, że siedzisz obok
Nie, wiesz co, yy, zawiodłem się na Hornecie, bo ufałem Hornetowi, ale Hornet jest niestety impostorem. Zelek był impostorem na pewno, Joaking jest jakimś neutralem albo na pięć procent szeryfem, a Hornet niestety jest impostorem. Zawiodłem się na nim.
Wiecie, Wiecie co, na razie Kryhaakowi bym jeszcze tak nie ufał, bo on teraz tak bardzo zmienia.
Nie, bo ja, bo ja wiem coś, co on wie, czego ja nie wiem, czego on wie. Hornet jest faktycznie impostorem.
Hornet?
No.
Tak, ty to masz zmienne zdanie.
Ajajaj. Nie wierzę mi, Hornet niestety nie ma. Nawet ani, ani razu nie było czerwonego na nim. Też. Więc to potwierdza, że on ma. Fireguy nie ma jak zabić na razie. Gdzie on zniknął? Hornet goni Eliksona. Ty, ale... Kto to jest?
Hello,
Joaking. Co? Nie, to jest Hornet.
Kryhaaak, powiedz mi, czemu mi nie goniłeś? Wiałeś ode mnie, gdy tylko się w grupie znaleźliśmy.
Ale o, proszę cię, no gdzie ja cię goniłem? Czy zajrzałem do twojego lewego tego reaktora, to nie ma znaczenia, no Hornet jest impostorem, a ty, Joaquin, nie wiem, no możesz być czysty faktycznie.
Okej, najpierw ja bym proponował, żeby dać Hornetowi głos, bo on może coś wiedział z tamtej rundy, po pierwsze.
Panie Hornet.
Aha, <laughs> tyle wiedział, że się po prostu pokonał.
A to może
Ty, W takim razie nam został chyba neutral zabijający, czyż nie?
Dobra, Kryhaaak. Dobra, ale Kryhaaak, na jakiej podstawie stwierdziłeś, że to Hornet?
Ale już to nieważne, tak? Został wyeliminowany, no.
To jeśli chyba jednak zaufam ci, Kryhaaak.
Joaquin może być neutralem, no i on najbardziej śmierdzi z tych wszystkich osób na razie, no. Ale nie wiem dalej.
Jego obrona jest podejrzana.
Ma pięć procent na szeryfa.
No, ja Cały, ja przez prawie całą rundę stałem na reaktorze, bo ktoś nie chciał drugiego reaktora naprawiać. A potem Kryhaaak, gdy zszedłem z reaktora, to mnie ganiał przez parę sekund.
Jest neutral zabijający, to się nie zrespi.
Jeżeli traitor jest, to pewnie będzie Elixon albo Joaquin.
Nie wiem, no Joaquin zabił impostora, więc albo jest neutralnym, albo ma pięć procent szeryfa, no.
Dobra, w dużym skrócie, został Jester, został Werewolf, został detektyw i została jeszcze jedna rola, mojej nie powiem.
Nie.
A jednej nie znam.
Ale Venqu, czemu ty ściemniasz? No, nie masz tej roli, bo dwie role już pomyliłeś, no.
No ściemniam.
Ja, ja nawet, ja nie mam tra- ja nie mam trapera i wiem, że takich ról nie ma, no.
Są takie role.
No w grze może są, no.
Ty masz inną rolę
W rundzie.
Jakby, no Joaquin jest najbardziej podejrzany, choć nie wykluczam Lixona, no.
Czemu mnie wykluczasz, Kryhaaak, na przykład?
Bo ty jesteś błaznem nad błaznami, ty jak każdą rolą jesteś błaznem. No, teraz trapera udajesz.
No ja mówię, jakie są... No i widzicie.
No.
No nie wiem, jeszcze byłem egze na węglu.
No, ale...
Nie.
Serio musieliście to strzelać.
Naprawdę nie wiem, Kryhaaak, co to odwalało?
Kryhaaak, Nie, że był czysty. Ej, Ture, a ty się wywaliłeś na bombie?
Tak, Hornet, dostajesz opieprz stulecia.
Ture, ty wiesz, że, że bomber jest, nie ma kamuflażu,
Ale po cholerę kładłeś tam bombę, jeżeli wiedziałeś.